Właśnie będziemy grać. Właśnie to jest taka walka, właśnie będziemy grać w nią. Właśnie trudno będzie nas pokonać i musimy przejść te. O, właśnie on go strzelił. Siemano. O, bomba leci. Cienio. O, leci. O, kurde, nie udało się. On mogę zmienić drużynę. No i dobra. Teraz za 5000 lajków będziemy nagrywać. Będziemy nagrywać na Brookhaven. Prawie cały czas. I milion. No i dostawiajcie łapkę w górę, suba. No i